25 listopada 1764 roku, w dniu imienin carycy Katarzyny II, prymas Łubieński koronował w kolegiacie świętego Jana w Warszawie Stanisława Poniatowskiego na króla Polski. Poniatowski został królem, ponieważ tak życzyły sobie Rosja i Prusy. Caryca Katarzyna w liście do Fryderyka II wyjaśniła, dlaczego wybrała właśnie jego. Ze wszystkich kandydatów do polskiej korony ma najmniej możliwości osiągnięcia jej, a zatem będzie za nią najbardziej wdzięczny tym, z których rąk koronę otrzymał. Poza tym był w przeszłości jej kochankiem. Jego wybór podpisało 5320 elektorów, co było liczbą niezwykle małą. Tych, którzy zdecydowali się wziąć udział w tej elekcji, pilnowały wojska wspieranych przez Rosję Czartoryskich. Wojska rosyjskie stały w odległości kilku kilometrów na wypadek, gdyby Czartoryscy nie dali sobie rady. Zachowało się podpisane przez niego w maju 1771 roku zobowiązanie, że będzie szukać we wszystkim rady jej imperatorskiej mości, działać zgodnie z nią, nie wynagradzać bez jej przyzwolenia wspólnych przyjaciół, nie nadawać wakansów i starostw. Zrobił wiele dla rozwoju polskiej kultury, starał się też usprawnić administrację państwową. Konstytucja 3 maja stwarzała możliwość, żeby jego bratanek książę Józef zapoczątkował polską dynastię i pewnie dlatego poparł ją. Gdy podczas insurekcji kościuszkowskiej zdobyto rosyjską ambasadę, okazało się, że pobierał od niej stałą pensję. Abdykował na żądanie carycy Katarzyny dokładnie w 31. rocznicę swojej koronacji.